Siemanko gołąbeczki, jakiś Budapeszt siwy siada sam, piękna pogoda. Późno przyjechałem. Tu, o tu jest, zobaczcie. O masz, to jak się podniosło, to już kit. Piękna pogoda dzisiaj. Ale pocztowe się podniosły. Budapeszt na chęć sobie usiąść. Siwy, o niebieski. Fajny. Nie wiem, czy on wpadł w moje tutaj. Przecież ich nie możesz zostawić na budzie, jakie to chyba jest. Jest. Nie daje rady. Ostatni taki. Będą kręciły teraz. Pewnie jakbym ich chciał spędzić, to by nie chciały chodzić. Zaraz jastrząb przyjdzie. A tu już pozamiatane, sąsiedzi ganiali podobno. Pościnkowali. No jest Budapeszt, widzę go no. A może jakiś obcy. Albo z sąsiadów któryś jeszcze. Jezu, jeszcze mnie kot tu miałczy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zimno dzisiaj minus 10. Panowie. No. Dawajcie, siadajcie. No może, może. Poczta najgorszego podbije zaraz. Jest tutaj dołem. Szyjkowy. O, już i pocztowe, zobaczcie jak robią. Te by go wkręciły tu. O, nie jest głupi. O. Psik mi stąd. Do domu szybko idź. O, już. Po Budapeszcie. Prędzej sam usiądzie niż z nimi. Dziadami. A taki ładny, amerykański. O, poszedł do sąsiada. Wraca. I to jest to moje dziadostwo. Tutaj. Ojejku, ojejku, to jest dopiero. Jest znowu, ale widać, że trochę taki zasiedziały jest, bo nie ma siły z tymi wariatami latać. Przecież wywaliły go.
Ja tylko siadały, a one nie chcą wcale siadać. O, zobacz, tam pójdzie zaraz. Chłopina latać nie umie. Nie ma siły, no poszedł. O, wraca tutaj. Sam się składa do siadania. O, już zobaczył ten Bogdan. Już tam pójdzie na pewno. To świnie. A niech nie wali, dlatego jastrząb. A już do Bogdana zjedzie teraz. Jego 5 minut latają, także. Dobra. Bogdan nie pęka. Jastrząb. Już przyszedł, no ile to może być spokojnie, ile to mogło się kręcić? Budapeszt zginął gdzieś. Może do Bogdana wpadł. Już jego schodzą, mówiłem, 5 minut będą latały, to i tak za dużo. A niech je atakuje jastrząbek, panowie. Mi tam nie przeszkadza, wszystkich nie wybierze. Chyba. <laughs> Tam. To chyba moje pocztowe. No. No ostatnio panowie jastrząb. To ten filmik ostatni, że jastrząb mi tam wziął coś. No pierwszego gołębia mi wziął w tym roku, tak co widziałem na oczy. I co ja mam się na nie patrzeć? Są po to, żeby się ganiać. Za miliony nie są. A to nie pierwsza zima przecież u nas. Norma. Budapeszt już zginął gdzieś, nie wiem. Może do Bogdana usiadł. No te chodzą. Im dłużej się w dachu kręciły, tym. Chociaż może jest tutaj w tych. Do Bogdana siedzą. O, a na takim niebie weź nie pogoń gołębi. Panie. To czy to grzech nie ganiać? Zobaczcie, jak ładnie latają. Widzicie? Śruby nie robią. Najważniejsze. Wczoraj liczyłem młode. Mówię, policzę, ile tego ustrojstwa zostało. Słuchajcie, mam 12 młodych. 4 murzyny, 2 Budapeszty, boczata, 2 winery.
Łysek i żałobnik perłowy. I bocian bez łapci. Nie wiem, czy coś ominąłem, czy nie. Także zobaczcie. A założyłem 100 obrączek chyba. Pięknie, no coś takiego można popatrzeć. No jastrząb był, poleciał. No. O, teraz siadają byle jak. Jest ten Budapeszt, czy go nie ma? Nie, no na pewno, bo by się tak nie utrzymał. Widać, że zmęczony gołębina był. On te wariaty zaraz przyjdzie, jak będą się pokręcał się dłużej. To zaraz przyjdzie tu do nich znowu. Boją się, bo wali w nie przybudzi, dlatego. O, jeszcze murzynowi zaklepać się chciało. Ja słyszę, cię zaklepię kiedyś. O, dziadu ty. Swój gołąb, najstarszy z budy. <laughs> I budę przychodzi. Nie ma nic. No ale się przeleciały, dobrze, ja tam sobie polatam. Już wam otwieram, już, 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 zaraz, czekajcie. Mało się nie zabiją, panowie. W gołębniku teraz się sprzątać nie można, bo twarde to próbowałem. Szpachelkę bym złamał. No nie chce mi się nawet na budę wchodzić. Wlazłem na tą budę. Wieje tu. <laughs> Nie da się wytrzymać. Ale... O! No to... Tylko cień widziałem. Jeszcze pamiętają tą budę. Te młode. Ze Skierniewic chyba tutaj jest. Ze 4 zostało. O jest, powiem wam, że tak zimno w te łapska. Jak biegnie. <laughs> Ciężko nagrywać. Pozdrawiam Mirka z Norwegii. Nagrywa filmy ostatnio. W Norwegii taki półmrok. Szaruga tak zwana, chyba nie wiem jak to się mówi na to.
I tak jeszcze chyba będzie długo, długo. Taka depresyjna pogoda, a u nas jak słoneczko zaświeci, to coś pięknego. Ale już idzie jakaś odwilż podobno. I będzie problem. Błotko. I zaraz święta. Tu wlazłeś ty. Dobra. Jajeczko zniosły, biała, patrzcie, kurde, było. Co ona robi? Tłucze się z Budapesztem. Było ciepło, ganiał ją na jajko, nie zniosło jajek. Zrobiło się zimno, zobaczcie, jaką stertę nazbierał. Zniosło jajko. Nie wiem, te gołębie też mają jakieś opóźnione to wszystko. <laughs> Dziwne zachowania. No, cicho. Na razie cisza, zrobi się może cieplej. To będą gruchały. No, winerkę to musiałem przerzucić. Zobaczcie, czajka. Coś dzisiaj się panowie działo. Komuś gołębie poszły. Tu Budapeszt, tu czajkę teraz. O. Parę sztuk spędziłem znowu. Klepie, klepie, chcę wpaść. Bym je rozjechał normalnie. Wpadła czajka. A te się zerwały, te padliniarze. Co to kurde, dzisiaj jakiś pech. Ona by usiadła sama znowu. Już te się zniżały. Tu wpadła w te. Jakiś locik może był gdzieś. Trzeba sprawdzić, czy to nie zamarzło. Nie. Nie zamarzło. Zobaczcie. Ma chęć tutaj. Zobaczcie. Zaraz jastrząb przyjdzie znowu. To nawet do budy już nie chcę wchodzić teraz. Sama się wali tutaj. Siwa czajka. Takiego, nigdy takiego gołębia nie złapałem, panowie. Cicho, może ładują się, cicho, ładują się do budy. Poczta zamknięta na szczęście. Nie przejdzie buda, cicho. O kurde. Nie jest łatwa. Lotny gołąb. W miejscu stają. Padliny odpędzić nie możesz. O Jezu. <laughs> Nerwy. Oko rzucają w prawo i w lewo. Dawajcie, dawajcie tutaj, kurczaczki, siadajcie mnie tu. Zobaczcie, nic już na budzie nie ma.
O. Aby jeden tylko. Sąsiad nie widzi żaden. Nie mam dosiadu. Lotna czajeczka. Zaraz was jastrząb, kurde, tu przyjdzie i będzie. Muszę dosiad złapać jakiś. Się rozbujały. Dziadostwo. Ile to będzie z nimi chodziło? Masakra. Już się rozejrzała, bo tak widać, że ona już coraz mniej chęci ma do siadania teraz. Ale mocny gołąb, zobaczcie, trzyma się. Ale to ją prawo i w lewo, i w lewo, zobaczcie. I coś słabszego od razu wywalają. No dawaj, dawaj, o masz. Łysek, frajer, co nie chce chodzić, siadać nie chce też. No dawajcie, dawajcie. Malutko już brakuje. No, no i jak tu jastrząb ma nie przyjść, panowie? Mój dosiad? O. Cicho. Walą się. Przez okno ja zobaczyłem w kuchni kawę pił. Nie? Cicho. Nie chcę. Usiądzie. A, siada, siada. Siadła. Czajka. Dobra, ogarnięta. No i jest sztuka. Czajeczka fajna, lotna. Przede wszystkim 21 rok na obrączce, biała obrączka. Jakieś obce, mówię wam, ten Budapeszt też był obcy. No właśnie. Gumowce mam, boję się wejść. Gdzie on jest? Tutaj jest.
O, zobaczcie. 5 dyszek taki okaz na targu ostatnio się pytałem. Mi to się ich oczy nie podobają. Głodny gołębina. Widać. Ale w miarę równy. I lotny przede wszystkim. 21 rok. Tamtoroczna. No mówię wam, że coś dzisiaj się działo. Jakieś gołębie musiało być, bo ten Budapeszt pewnie też z tego lotu pojawił się niebieski. Najcwańszy gołąb z gołębnika, jaśniaczek. Proszę bardzo, chodź tutaj, chodź. Boisz się, chłopie. Ale umiesz się chować. Dobrze, po drzewach nie lata, tylko chowa się do szopki. Gdzie on jest? Już poleciał do szopki. <laughs> Kurde. Także sztuka dzisiaj złapana. A wy co tutaj? Odpoczywacie? No. Pół do... Jasna wlazła. Pół do 15. Trzeba jechać do domu zaraz. Zobaczcie, u nas to już takie słońce. Już jeszcze godzina i po słoneczku. Tak wypatruję w to niebo, może coś się jeszcze pokaże. Może z wczoraj te gołębie. I ten Budapeszt, i ta czajka. No nie wiadomo. Chował tego nie będę raczej. Znowu kolorów, jakichś problemów z tym. No. Boją się wyłazić. O, stopniowo. Niech wyjdę, niech wierzę to, co tutaj się rozsypało. Aby coś nie przyleciało zaraz, bo przeleci coś za... I zaraz do budy powłażę znowu. Powiem wam, że coraz mniejszy ten mrozek. Jutro ma być już na plusie prawdopodobnie, aż nie chcę w to wierzyć. O, mówię. Patrz, sroka przyleciała już. Wszystko się pochowało. No i tak, panowie, trzeba zakończyć i uciekać do domu, wodę powylewać.
Gołębiom. O, tu już się nic nie będzie działo raczej. A marznąć nie zamierzam. Tu kurwa pocztowy wlazł, no. Frajer. Mówię, nic się nie będzie działo, tu się wylociak jakiś jasny pokazał. O, tu jest. Zobaczcie. Grochowaty. O masz, mój jak usiadł ładnie. Kurwa. <laughs> Dawaj to. Robota jest. Siada, siada. Gdzie się? W chacie. Wszystko na żywo, panowie, zobaczcie. Ja już wodę wystawiłem. Mówię, jadę do domu. Gdzie on jest? Zaraz jastrząb przyjdzie, klepie tutaj. Jakiś przeplataniec. No. I już siedzi. Przeplataniec jakiś. Kurde, na sam koniec, zobaczcie. Coś tu się dzisiaj zadziało, no. I sztuka kolejna. Budapeszta bym złapał i dniówka by była. <laughs> No proszę. Wylociak grochowaty. Coś tu się dzisiaj działo bez. Późno przyjechałem, bo po 12. Ale dwie sztuki się złapało. Pogoda ładna, dlatego. To jakieś małe obrączki, znaczniki. Taki znaczny gołąb, zobaczcie. Trzy pióra ma ciemne. Ło. Taki rocznik. Co to było? Tegoroczny. To może być Łukasz. Sztuka. O. No i dobra, dzień na plus. Ostatnio na minus, a dzisiaj na plus. Zobaczcie, godzina 15 z groszami. Słońca już prawie nie ma.
Taki gołąbek do ściny dobry, fajny. Tu ma taki zadziorek. Chodź tu. Wszystko przez tą klatkę to jego musi przejść. <laughs> Pozdrawiam Roberta. O, takiego wylociaka. Na sam wieczór jeszcze trzasnąłem. Dobra, panowie. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj dzień na plus. Ostatnio Jastrząb wygrał. Dzisiaj Jastrzębia tylko jednego widziałem. Prawie nie atakował. Także gitara. Trzymajcie się. Cześć.